Tutaj BogusGamePlay. Witam was w mojej pierwszej serii Minecrafta na modach. Gdzie z, y, pojawiliśmy się gdzieś, wow, bardzo daleko. Przepraszam, że mnie laguje, ale mam siedemdziesiąt modów. No, już coś nowego. Mm. No, mam siedemdziesiąt modów, które strasznie mnie na, na początku nie zawsze laguje, ale już później nie powinno lagować. Pitchfork, spoko. Ciekawe, czy... Nie, nie, nie da się. Zbieram na szybko drewno, bo potrzebuję, bo noc ma się za chwilę zrobić. Drewno jest bardzo potrzebne w tej grze. Wiecie, mamy, mam stra... no, mam siedemdziesiąt modów, jak wcześniej mówiłem. Próbuję szybko zrobić jakąś jaskinię i podstawowe rzeczy. Mm. Nie, to to jak to nie, bo mi myszka nie działa od laptopa. No i mówię tak, aż jak słyszycie. <clears throat> Słyszycie? Czy wy to tam widzieliście? Szybko robimy tarczę. Tarcza jest... Mm. Aha, to. To poogarniałem tutaj. Na razie <clears throat> nie robimy. Um, lucky block, to to może być. Mam nadzieję, że coś dobrego. Najpierw zrobimy speed kilo. Coś myczki, ale strasznie mi się mm, ten głupio robi, bo muszę robić myszką od laptopa. A na laptopie, bo na komputerze stacjonarnym nie mam frapsa i tym. No i jak myślicie, co to może być? O, fuck. Nether to. No spoko, przynajmniej nie coś, nie coś głupiego. Czekajcie. No i tak myślałem, myślałem, że będzie miał. Szybko bierzemy ze sobą crafting. Gdzieś biegniemy. What the f... Czy żeście to widzieli?
Kurde, nie działa mi. <clears throat> Okej, i idziemy dalej. Tak, idziemy dalej, ścinamy drewno dalej. Ja to mówiłem w tym, na pierwszym moim odcinku na YouTube, że wiecie, że... Co to się, co to się dzieje? O kurde, no, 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 R, fuck, nie, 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 no kurde. Potem idziemy go zabić, z dwoma łapkami idziemy bić. No i Nether Star, co? I po co mi Nether Star? Tylko gdzieś tutaj powinno to być, jak mi się tak zdaje. No. Chodź. dwa H P. Jakieś jedzonko, ale to jest gnoju. Chcę jakieś mięso zrobić. Na razie tarczę. Trochę, no. Trochę. Strasznie mało. Kupiemy się tu ci. Kurde, dużo będzie wina. Czy to duże, tak duże? Co to jest? Sól? Tak zdaje, że to jest sól. Przynajmniej się nie tnie. Że na to siedemdziesiąt modów aż tak. Ja mi to byli czasami mam ile? piętnaście modów, a tak mi się tnie. Poruszę się nie da. Paczka będzie w opisie, będzie mi do pobrania, mi się godzinę pobierało. I mnie wam będzie się pobierało. Może szybciej, może wolniej, nie wiem. Kurde, nic nie widzę. No, cobblestone. To na razie wystarczy. Żeby szybko jedzenie zrobić. Kurde, czemu mi myszko, czemu nie działasz? Czekajcie, odbijam. I co? Grywam pięć minut. Spoko. Minut. Trochę szybko to idzie, ale trzeba, nie? Jak obiecałem, że będzie ta seria, to będzie. Hmm. Powiedzieć, to, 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 przy okazji tylko zrobimy. No, zrobimy ten y, mieczyk. Będziemy mieć trochę lepiej, będzie nam trochę lepiej.
Się nawet ciężej. Pójdziemy te świnki zabić. No i to. Te świnki. No. Chodź. Kurde. Za bardzo laguje. Się pewnie wszystko regeneruje. I tutaj jeszcze nie. Ja mi na drzewo uciekł. To może będziemy z nim tam zmienić. Trzy. Tak. Udało się. Się, że nawet spadł. Ja nie prawie. Ałaj, on mi... What the... Zrespawnił na... Jednak z nimi lepiej nie zadzierać. Kupię jeszcze cobblestone'a. Nie, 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 nie. Potrzebuję zrobić piecyk. Będę musiał kupić nową myszkę. Dzisiaj będą dwa odcinki z tej serii. Jezus Maria. Pierwszy lucky block. Nether Star. Mm. <clears throat> Dzisiaj już będziemy kończyć, ziomeczki. Więc osiem minutowy. Tego. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Nie zapomnijcie dać suba, łapkę w górę. To mnie bardzo dużo zmotywuje. Więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć. Buu.